No to możesz coś powiedzieć.
Mogę coś powiedzieć. Szybki montaż myjki ciśnieniowej do mycia Easy Washer. Możemy ją podłączyć do baterii zewnętrznej, którą jest latarka. Dobry.
Dzień dobry. Co na chodniku sprawujecie?
Ja, trzeba, trzeba.
Też pozdrowienia od ministra. To mnie z Rafałem rozmawiała.
A, dziękuję, dziękuję. A, to dziękuję, dziękuję.
Chodnik po ogólnie. No.
W tym momencie już nam działa urządzenie. Bardzo ładnie. Easy Washer. Szybko, skutecznie możemy umyć każdą rzecz mocnym strumieniem albo rozproszonym w taki sposób. Możemy mieć wszystko. Rowery, samochody, co chcemy. Do 8 atmosfer takie ciśnienie wytwarza nam myjka ciśnieniowa Easy Washer. Sama woda w środku, nic więcej. To jest to, co potrafi ta myjka ciśnieniowa. Teraz przejdziemy do mycia tego, co jest dla nas ważniejsze, a mianowicie roweru stop klatka.